3, 4.
3, 4. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska ZWIERZĘ Ci się.
I będziemy się dzisiaj zwierzać, co wiemy na temat, proszę Państwa, decydentów i...
Będziemy
Tak, i nie będzie to program polityczny, nie, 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 nie.
dysydentów, bo to nie to samo.
Nic z tych rzeczy. To będzie opowieść o tym, jak to w świecie w ogóle, pośród innych gatunków, ta sprawa wygląda. Może ty wyjaśnić najpierw, kim jest decydent, a kim dysydent, dla kogoś, kto jest nie do końca zorientowany?
No, decydent to raczej łatwo do tego dojść.
Decyduje.
To ten, który decyduje, albo ta grupa, która decyduje.
<laughs>
No, to się odnosi do polityki głównie. Decydenci decydują o tym.
No ale, no tak, ale to w ogóle do rządzenia, prawda?
Najczęściej się używa, tak.
Do rządzenia, o.
Natomiast dysydenci wzięli się z czasów dość zamierzchłych. Dysydentami byli ci, którzy w Polsce nie byli katolikami. To znaczy,
No w świecie, w ogóle w świecie katolickim byli innowiercami, nie byli katolikami.
co nie znaczy, że nie byli chrześcijanami, bo to też różnica. Tu nie chodzi o inne wiary, tylko nie byli katolikami.
Na przykład mogli być, oczywiście, tylko nie byli katolikami. Nazywano ich dysydentami.
W tej chwili dysydentem można nazwać kogoś, kto przeciwstawia się na przykład jakiemuś prawu,
Kto się nie zgadza z status quo, no tak, ogólnie przyjętą normą,
ogólnie przyjętą normą. I jest za to w jakiś sposób prześladowany, pociągany do odpowiedzialności.
prześladowany.
Do mnie znowu coś dzwoni.
To prawda. Więc czy tak, bo my często właśnie, jeżeli chodzi o różnego rodzaju sprawy polityczne, my używamy jednego i drugiego określenia, prawda? Czy w świecie zwierząt w ogóle istnieje, na pewno w języku zwierząt może brzmi to troszkę inaczej, ale czy w świecie zwierząt pośród innych gatunków społecznych istnieje takie zjawisko, że ktoś decyduje, a ktoś się z tym nie zgadza?
No, ja zawsze uważam, że jeżeli ktoś ma mózg i myśli i organizuje się w stadzie jako nie człowiek, mówię o innych zwierzętach, to muszą być i decydenci, i dysydenci, bo tendencja do wyłamywania się z jakichś norm jest cechą zdecydowanie nie tylko ludzką.
Znaczy i... A właśnie. Zdecydowanie tak, więc ja bym zaczęła od zwierzęcia, które jest nam najbliższe, a mianowicie, wszyscy pewnie już wiedzą od kogo, bardzo, bardzo ciekawego zwierzęcia, które niestety już jest na wyginięciu, a mianowicie od szympansa zwyczajnego. Dlaczego on się nazywa zwyczajny, to jest też od niedawna, znaczy od niedawna, od wielu lat, ale odkąd badania, odkąd uznano, że bonobo jest szympansem karłowatym, to szympansa
No właśnie.
Szympansa szympansa nazwano szympansem zwyczajnym. W tej chwili od tego się trochę odchodzi, bo uznano, że bonobo nie jest żadnym szympansem, tylko jest bonobo, a szympans to szympans, więc będziemy mówić o szympansach, które mają z nami bardzo dużo wspólnego, łącznie z pokazywaniem bardzo nieładnych cech.
Mhm.
Typowo ludzkich, ale i typowo szympansich.
No właśnie.
To jest nasz bardzo bliski kuzyn, bo tam jest dwa czy trzy geny tych genów różnicy jest naprawdę, różnica jest minimalna. Na zewnątrz różnica jest większa, natomiast patrząc na genotyp jesteśmy prawie tacy sami. No i nasze zachowania są bardzo podobne. I niestety przez xx lat małpy były uważane za no, taką gorszą, gorsze gatunki. Dalej uważamy, że inne gatunki są gorsze niż my, ale no głupsze, ale nie poświęcano im zbyt dużo uwagi, tym bardziej, że obserwacja nie jest najłatwiejsza.
Mhm. Głupsze, głupsze.
Dopiero taki, oj, Doreczka, co ty, dlaczego ty się na mnie tak wyzwierzasz okrutnie? Dotykam jej uszu, a ona nie lubi. Dopiero Jane Goodall przełamała te
Mhm, tak, o tym już mówiłyśmy zresztą, że...
tamy i ona zaczęła obserwować potem już wielu, wielu, wielu po niej. I obserwacje szympansów pokazały, że zachowania społeczne nasze są bardzo podobne, jeśli nie identyczne, tylko u szympansów w mniejszym zakresie, jak ludzkie.
No i szympansy poza tym nie mają naszych konwenansów, więc ich...
Ale mają inne konwenanse.
No tak, ale nie są one rozumiane w ludzkim pojęciu, więc nam się wydaje, że szympansy są, no,
Mają inne konwenanse. Tak. Gorszą wersją człowieka.
mówiąc najbardziej prosto, ludzie w czasie rozmów towarzyskich bądź na wysokim szczeblu nie rzucają w siebie odchodami.
Ale zauważ, że szympansy tak się zachowują w ogrodach zoologicznych. Jestem przekonana, że gdyby ludzi zamknięto w klatkach, to też by do tego dochodziło.
No tak.
Jestem przekonana.
No coś w tym jest.
Szympansy na co dzień w życiu swoim społecznym tak się nie zachowują. One się tak zachowują w ogrodach zoologicznych i ja się im nie dziwię. No ale to jest
Jakby ktoś się na mnie gapił bez przerwy, też bym...
inna sprawa. A więc zaczniemy od tego, że szympansy żyją w wielopokoleniowych, dużych grupach stadno-rodzinnych, gdzie z reguły jest jeden lider, jeden najważniejszy samiec i ta hierarchia jest tak jak na dworze królewskim troszeczkę, to znaczy jest Mnogość innych niżej, wyżej postawionych, niżej postawionych pośród samic też jest taka hierarchia, też są te najważniejsze i te mniej ważne, i te najmniej ważne. I co ciekawe, jest bardzo podobnie jak na przykład w dawnych ludzkich społecznościach, wtedy kiedy był dwór, prawda, i byli ci pomniejsi, a potem już ci zupełnie najmniejsi, to tak.
No, w niektórych krajach świata do tej pory jest kastowość.
No tak, ale ja myślę o Europie. I tak jest pośród szympansów, że na przykład krzyżują się, łączą się w pary ci, którzy stoją najwyżej między sobą, potem ci niżej, potem ci jeszcze niżej, a potem jeszcze najniżej. Dorka zaraz znowu mnie ochrzani, że tutaj wykonuję za dużo ruchów. Lider zdobywa przywództwo nie na zasadzie wolnej elekcji, tylko są to potyczki. Potyczki z innymi samcami, które mają chrapkę na to stanowisko. Bardzo rzadko się zdarza, żeby to były rzeczywiście niebezpieczne potyczki, bo szympans jest bardzo inteligentny i ten, który czuje, że jednak nie ma szans, to rezygnuje, odpuszcza, rezygnuje z dalszej walki, ale to jest trudno zdobyte miejsce.
Odpuszcza.
Utrzymanie tego miejsca też nie jest łatwe, dlatego że no, musi być przychylność, żeby nikt pod nikim dołków nie kopał. I tu pojawiają się właśnie dysydenci, którzy się nie godzą na rządy tego, bo mają swojego lidera, swojego kumpla, bo lider też musi mieć swoich kumpli, którzy w razie czego pójdą mu pomagać. Więc możemy powiedzieć, że to jest partia wiodąca i tak jest.
Straż przyboczną.
I ci, którzy się nie godzą z tym, po kryjomu, żeby nie wzbudzać jakichś niepotrzebnych niepokojów, zaczynają knuć przeciw niemu. Im więcej zdobędzie swoich zwolenników ten, który ma chrapkę na stanowisko lidera, tym ma większe szanse pokonać nie tylko lidera, ale i jego zwolenników i objąć władzę.
Objąć, tak, i objąć władzę.
I zauważono, jak wygląda politykowanie w ukryciu tych, którzy chcą zrzucić ze stołka szefa. To jest bardzo podobne do knowań w ludzkim świecie, w ludzkich społecznościach. Wykorzystuje się do tego sprzyjające sytuacje. To jest planowane. To nie jest na hura, że ci mówią lubimy, lubimy tego z bardziej sterczącym uchem, biegniemy, od razu się rzucamy na lidera. Nie, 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 nie. To bardzo długo trwa. To jest szukanie odpowiedniej okazji do tego, żeby nie tylko zrzucić go z tronu i pobić jego zwolenników, jak i jego, ale do tego, żeby go ośmieszyć w oczach samic i pozostałych członków stada, żeby on wyszedł na głupka, żeby nikt już nie chciał, żeby on siedział na czele, na tym tronie i stał na czele tej grupy rodzinnej, która może liczyć nawet i 80 osobników.
Tak, żeby on był przywódcą.
To są naprawdę bardzo duże wielopokoleniowe grupy. Co ciekawe, zaobserwowano również, że samce, które nie są wysoko w hierarchii, bo wydawałoby się, że tylko ci, którzy są ze dworu, mają szansę na zdobycie tego najważniejszego miejsca, czy drugiego w kolejce, bo ono też, na to też nie jeden ma chrapkę, że czasami zdarza się, że zaczyna podkopywać autorytet szefa jakiś samiec, który w hierarchii jest niżej. Jak to się w ogóle dzieje? To się dzieje tak, że samice, które są wysoko w hierarchii, mają potomstwo z wysoko postawionymi samcami, ich dzieci wiadomo, że są od razu książętami. Tak samo, natomiast może być tak, że gdzieś się urodzi, tam na szarym końcu, na samym dole tej hierarchicznej drabiny jakiś samiec, który będzie miał ambicje, będzie potężny, będzie mądry i on też może wzbudzić zainteresowanie innych samców, mimo że jest on nisko w hierarchii. To się zdarza rzadko, ale się zdarza. I zupełnie jak u ludzi.
Zupełnie jak u ludzi w dalszym ciągu.
I jak wygląda takie knucie? Oczywiście oni, ci, którzy są niezadowoleni, spotykają się. Oczywiście nikt nie zna szympansiego języka, w jakiś sposób się namawiają, dzielą się różnymi rzeczami, żeby iskają się, żeby jak najściślej nawiązać więzi. I jak się umawiają, trudno powiedzieć, ale umawiają się, że na przykład podczas jakiegoś polowania, ponieważ szympansy niestety polują i zabijają inne zwierzęta, często również małpy, żeby podczas jakiegoś polowania, kiedy lider pokazuje tu, jaki on jest sprawny i szybki, żeby wystrychnąć go na dudka, żeby wszyscy się z niego śmiali, na przykład go oszukać, że tam jest ten cel, żeby spadł z drzewa i wtedy hura na niego i wtedy dopiero zacznie się ta prawdziwa rozróba, czyli zrzucanie króla z tronu. Ale musi być to okazja, przy której reszta stada, choć w polowaniu samice nie biorą udziału, zdarzają się czasami takie, które dołączają, ale samice nie robią tego. Z reguły są to samce. Więc lepiej jeszcze by było, żeby i samice to widziały, bo przychylność samic też buduje autorytet Autorytet tego lidera. On jest w o tyle najlepszej sytuacji, że on może sobie dobierać wybranki z każdego szczebla hierarchii. Jego nie obowiązują żadne normy. On na każdym szczeblu może powiedzieć, ta mi się podoba i zyskać jej przychylność. Pamiętajmy, że pośród szympansów nie ma gwałtów, nie ma zmuszania do seksu i ona musi się wyrazić zgodę. Tego ludzie akurat od nich mogliby się uczyć, a więc sytuacje, kiedy one to widzą, również są ważne dla tych, którzy chcą zająć jego miejsce. Pośród samic też jest rywalizacja, też samica, która chce być liderką pośród nich, też musi zdobyć to stanowisko, natomiast umówmy się, jest to dużo, dużo łagodniejsze. Tam też dochodzi do przepychanek, jakichś awantur, ale to jest nie jest tak ostro jak pośród samców. Więc żaden lider tej grupy, stada, grupy <coughs> szympansiej nie może być cały czas pewny, że nie znajdą się dysydenci, którzy będą chcieli podkopać.
Którzy go obalą.
Jest bardzo czuły na to, żeby tam nie było jakiegoś knucia przeciw niemu i jeżeli on zauważy jakąś grupę samców, które no tak jakoś się zachowują, stronią od niego i coś tam knują, to tak.
No właśnie. Czy on może zapobiec takim? No właśnie.
Oczywiście i robi to bardzo brutalnie. I robi to bardzo brutalnie i mu się to absolutnie nie podoba.
Aha.
Tak samo jak brutalnie bardzo reaguje, jeżeli któryś z samców ma zakusy na jakąś jego wybraną potencjalną partnerkę. Też jest awantura naprawdę na cztery fajerki, bo nie wolno tego robić, bo przecież wszyscy wiedzą, że ona jest wybrana przez niego. Szympanse robią jeszcze jedną rzecz, taką, która jest no, nawet trochę wzruszająca, ponieważ tam uprawianie seksu jest, znaczy obie strony muszą chcieć. I zarówno musi wyrazić zgodę jedna, jak i druga strona, ale nie ma jakichś specjalnych obostrzeń poza niezadowoleniem lidera. Więc takie osobniki, które bardzo mają się ku sobie i chcą mieć święty spokój, zawierają coś w rodzaju takiego krótkotrwałego małżeństwa.
I one uciekają w ogóle sobie w odosobnione miejsce na jakiś czas, żeby nikt im się w to nie wtrącał, żeby spędziły sobie tam parę nocy poślubnych i żeby, więc taki chęć ukrycia się z uczuciami i samym aktem seksualnym też u nich występuje. I to się często zdarza. Jeszcze taki gatunek społeczny, który chciałabym omówić, jeżeli chodzi o decydentów i dysydentów, to jest gatunek bardzo dobrze nam znany, żyjący bardzo blisko nas i stwarzający, budzący w nas różnego rodzaju sprzeczne uczucia, o którym teraz jest bardzo głośno w mediach, dlatego że sama słyszałam, że Wrocław jest miastem okupowanym w tej chwili przez szczury, proszę Państwa, przez szczury.
A czasem z nami.
Myślę, że są to szczury wędrowne, więc o nich chciałabym. Ty jesteś wielbicielką szczurów.
Ja jestem wielbicielką wszystkich szczurów, wędrownych, laboratoryjnych, wielkoszczurów, łysych szczurów i całkiem zwyczajnych.
Ja też bardzo lubię wszystkie gryzonie, a więc...
Uwielbiam szczury. Tak, wszystkie gryzonie, ale szczury mają psychikę najbliższą naszej i może dlatego takie ukochałam.
Nie no, szczury są urocze rzeczywiście, tylko że od razu uprzedzam, że mieszkanie w jednym domu z grupą szczurów czy śniady, no śniadę nawet łatwiej niż wędrowne, bo wędrowne są sprytniejsze i potrafią naprawdę dom rozebrać na części pierwsze, więc nie polecam. No i Wrocław teraz się podobno boryka z problemem szczurów, że jest ich tak bardzo dużo. I chcę zacząć od tego, że...
Może dlatego, że Wrocław zabronił wypuszczać koty z domów jako pierwszy, bo zdaje się, że niedługo taka ustawa wejdzie w całej Polsce.
O, nie wiedziałam, możliwe, możliwe.
Nie, ja teraz rzucam, oczywiście to wcale nie musi być prawda, ale generalnie ma się pojawić, teraz na dniach, na tygodniach ma się pojawić ustawa, która absolutnie zakaże wychodzenia kotom.
Ja nie wiem. Ale w miastach.
No w miastach, w miastach.
No ale w miastach są koty wolno żyjące przecież.
No nie wiem, co się stanie z tymi kotami wolno żyjącymi, bo w tej chwili jest straszna nagonka na koty miejskie i na wychodzenie kotów.
No w miastach ja też uważam, że nie powinny wychodzić koty domowe, bo miasto jest groźne dla kota domowego.
Więc
Ale kot wolno żyjący no jest i oby był, bo w miasta, których nie ma kotów wolno żyjących, borykają się z takim problemem jak właśnie jak Wrocław. To nie jest to, że koty polują na szczury, ale szczury nie lubią mieć dzieci w tych rejonach, gdzie mieszkają koty i...
no właśnie. Tak. Przypomnij mi pod koniec, mam do powiedzenia coś bardzo fajnego a propos kotów. Ale na razie mów o szczurach i o ich dysydentach i decydentach.
Dobrze. Szczury są też gatunkiem, gdzie obowiązuje hierarchia. Są bardzo terytorialnymi zwierzętami.
I najczęściej jest jeden dominujący samiec, jest taka grupka rodzinna, dominujący samiec, który ma jakieś tam swoje terytorium, które graniczy z terytorium innego samca, takie mini, mini państewka w bardzo dużej województwa, no nie, nawet powiedziałabym, że gminy bardziej gminy.
Województwa, województwa.
I jedno terytorium będzie większe, jeden będzie powiat, drugie województwo, tu będą jakieś dwie, trzy gminy. I również tam jest tak, że jeżeli ktoś, kto ma tylko gminę, chciałby mieć powiat albo nawet województwo, to on musi znaleźć sprzymierzeńców.
No tak, sam tego nie zrobi.
Tak. I zaczyna się, bo teraz ta konkurencja jest bardzo duża. Jeżeli ktoś wchodzi na terytorium innego szczura, to szczury, których to jest terytorium, bardzo walecznie bronią swojego terytorium, dochodzi do walk, dochodzi do awantur. Ale jeśli tamten wielki szczur, co ma to duże województwo, będzie miał naokoło siebie dużo gmin, to on musi być bardzo czujny, dlatego że szefowie tych gmin mogą zacząć knuć. Mogą zacząć knuć i mogą mu tam wejść gremialnie i pokonanie ich będzie trudne. Więc takie małe zwierzątko, gryzoń, który no, jest, ludzie brzydzą się, nie wiem dlaczego, boją się, brzydzą się, to są wszystkie, to jest dżuma, znaczy dżuma to jest, myślę o książce oczywiście, opowieści.
Tak.
Naprawdę szczury cieszą się ogromnie złą sławą, która przyszła jeszcze z czasów przedśredniowiecznych, kiedy ludzie gromadzili się w bardzo ciasnych i brudnych miastach, było tam bardzo dużo pcheł, w związku z tym pchły żerowały na wszystkich, łącznie ze szczurami. I to pchły, które najpierw żerowały na szczurze, a potem żerowały na człowieku, zarażały dżumą. To nie był bezpośrednio szczur. Teraz nie żyjemy w takich czasach, pcheł jest znacznie mniej. Mam przynajmniej nadzieję, nie wiem jak ty tam wiesz, ale wydaje mi się, że jest mniej.
No, ja miałam przyjemność mieszkać z pchłami przez 2 miesiące jakiś czas temu, dawny. I no, tam, gdzie mieszkałam, było dużo pcheł, ale to było jedyne miejsce, w jakim mieszkałam z pchłami.
Aha. No w każdym razie te czasy się zmieniły i pchły nie pchły, szczury były, są i będą, dopóki będą ludzie.
Także
I nie ma sposobu, żeby się ich pozbyć. Jest sposób, żeby ograniczyć ich, że tak powiem, <coughs> wnikanie w nasze życie właśnie dzięki obecności kotów. To inna sprawa. Natomiast do czego chcę zmierzać? Do tego, że tak mała istota i tak wydawałoby się nam odległa Od naszego gatunku, też bardzo społeczna, zachowuje się bardzo podobnie do nas. Nie jesteśmy inni niż zwierzęta. Nam się wydaje, że nasza polityka to jest coś takiego niesłychanie rozbudowanego. Proszę Państwa, nie. Na tych samych zasadach opiera się politykowanie pośród zwierząt i one to robią. Nawet tak małe społeczne jak szczury. Niektórzy mówią, że szczury są duże. W porównaniu z człowiekiem są bardzo, bardzo malutkie. Powiem więcej. Politykowanie, swego rodzaju politykowanie możemy znaleźć nawet pośród owadów. I tak wydaje się prymitywne, kosmici, pszczoły, ale mrówki rudnice, szczególnie mrówki rudnice.
Pierwsze, co przychodzi do głowy, to pszczoły. Mrówki też, tak, tak.
<coughs> U nich też zdarza się to, że grupa mrówek z mrowiska mówi, nie lubimy tej królowej, my chcemy tą królową i dawaj tu robić jakieś... Oczywiście
Przewrót.
mrówki rudnice są bardzo zgodnymi mrówkami, w ich wielkim mrowisku może być kilka królowych i mogą tak żyć, ale pewnego dnia któraś ze swoimi zwolenniczkami i może powiedzieć, nie, ja nie chcę tych, ja chcę zostać sama. Też może dojść do takiej sytuacji, więc wszystko to mówimy po to, żebyśmy się tak za bardzo nie wywyższali i bardzo byśmy się zdziwili, gdyby ktoś opowiedział nam, a ja chyba kiedyś razem opowiemy o tym, jak politykują świnie, jeżeli dać im pole do popisu.
Tak, tak się warunki.
Jakie są relacje społeczne pośród świń, które traktujemy najgorzej na świecie, nawet gorzej niż szczury, bo jeszcze się z nimi nad nimi całe życie znęcamy, ale jak są to inteligentne zwierzęta i ich politykowanie też jest bardzo ciekawe i bardzo podobne do naszego. No może z tym wyjątkiem, że świnie, proszę Państwa, nie robią sobie takich świństw, jakie robią sobie tak i nie podkładają świń tak, jak robią to ludzie.
Nie podkładają świń. Dobrze, to ty skończyłaś na świniach, a ja muszę wtrącić a propos kotów, bo przypomniało mi się coś, co mnie bardzo ucieszyło. Ja wprawdzie tutaj z tobą o tym nie rozmawiałam, ale pisałam o tym kiedyś do gazety, do której pisałam przez lata. Południowe wybrzeże Hiszpanii. Tam mój tata ma mieszkanie, często jest tam gościem, ja też bywałam. I z dawien dawna, bodaj koniec, tak, 2009 bodajże rok, byłam tam pierwszy raz i rzeczywiście na samym wybrzeżu na deptaku, w krzakach żyły stada dzikich, półdzikich kotów.
Kotów nastawionych na ludzi, czekających na codzienne karmienie.
Ja też tam kiedyś byłam i widziałam te miski porozstawiane, mnóstwo misek, tak.
No właśnie, przy czym to było parę lat temu. Po tym, jak ja tam byłam i ty tam byłaś po raz pierwszy, zrobiła się wielka akcja, ponieważ całe to wybrzeże zostało wynajęte albo wykupione głównie przez Brytyjczyków, generalnie ludność z północno-zachodniej Europy, wschodniej też trochę. Brytyjczycy bardzo się tych kotów bali, więc nawet tak.
Brytyjczycy się bali kotów?
Widziałam ogromne banery na przykład na ścianach tych letniskowych domów czy tam osiedli. Cóż te koty mogą zrobić ludziom? I było oczywiście o wyrywaniu grdyk noworodkom, zarażaniu chorobami typu HIV i różnymi innymi rzeczami.
O Jezu, nie mów tych strasznych bzdur.
Przerażające zdjęcia kotów wykrzywionych w grymasie ze strachu albo właśnie atakujących. Różne były ujęcia tych kotów. W każdym razie były to makabryczne rzeczy. I rzeczywiście mówiono nawet w mediach o tym, że te koty wszystkie zostaną wytłuczone, żeby wreszcie był święty spokój na deptaku. Mój tata był w Hiszpanii, ostatnio wrócił bodaj w zeszłym tygodniu i powiedział, słuchaj, tym Brytyjczykom o 180 stopni, albo jak niektórzy mówią 360 się odmieniło. Teraz to te wszystkie babcie, które tak walczyły, babcie brytyjskie, żeby koty wytłuc, teraz pierwsze biegają z karmami, rozrzucają te karmy, mają swoje ukochane koty, nawet robią zbiórki na kastrację albo na leczenie kociego kataru.
No to co się stało?
Więc właśnie, no tata nie wnikał.
A może to zaszczepić? Ale to, może to jest jakiś wirus, który trzeba zaszczepić w Polsce?
Jak tam, mam nadzieję, że tam polecę z moim młodym człowiekiem, ale coś wspaniałego.
Ojej, jak trzeba coś zrobić.
Ojciec mówi, tylu kotów to tam jeszcze nie było, odkąd ja tam przyjeżdżam.
Ojej, a może trzeba, żeby do nas przyjechali Brytyjczycy, ale chyba nie będą chcieli. W każdym razie życzymy wszystkim Polakom, żeby zarazili się takim dobrym, dobrym wirusem miłości do zwierząt, wszystko jedno, czy do kotów, czy do jakichkolwiek innych.
Coś się stało, tak. Właśnie. Dobrym wirusem prokocim,
Właśnie kot zrzucił osłonkę od kamery i dał nam znak, że trzeba kończyć.
że należy kończyć.
Bardzo dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.